Hej, hej, hej! Witam na urodzinowych wiadomościach dnia, które poprowadzę oczywiście ja. A dzisiaj urodziny kanału Kicia Kicia. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje ona. Najładniejsze obrazy, które malują wszystkie LPS-y. Nowy, mały sklep z zabawkami. Tutaj właśnie są urodziny kanału Kicia Kicia. Zobaczcie, jak to wszystko się pięknie odbywa. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat. Teraz trochę słów od prowadzącej kanału Kicia Kicia. Bardzo się cieszę, że mogę być tutaj z Tobą na urodzinach kanału. Tak, tak, ja również się cieszę. To już trzecie urodziny kanału Kicia Kicia. Wow! Tort oczywiście jest z kicią. <laughs> Ale fajna ta kicia. No dobrze, zdrówka życzę, szczęścia i dalszych powodzenia. Dziękuję. Jesteśmy teraz w tajemniczej galerii sztuki. Wszyscy, ale to wszystkie LPS-y malują obrazy. Sami zobaczcie. No ja nie powiem, ja bardzo kocham tutaj być. Ja bardzo kocham malować. Może nie mam jakiegoś wielkiego talentu, ale ja po prostu kocham malować. No, malowanie to moje życie. A tak po prostu sobie tutaj przychodzę, po prostu lubię malować. A tutaj namalowałam takiego świetnego miśka. Mam nadzieję, że mój obraz pójdzie na wystawę. Ja uwielbiam malować osobę, która stoi koło mnie. I to jest akurat foka. Tak, tak, mnie maluje. I która pływa w wodzie. Zainspirowałam się właśnie prawdziwą foką. A ja tak po prostu to namalowałam, bo po prostu kocham malować domy i je urządzać. A, okej. Ja uwielbiam po prostu malować zwierzątka. To jest moja pasja. Pasja moja, pasja, pasja. Tutaj namalowałam też takie rybki. O. I pójdą one na wystawę. Jak widzicie, wszyscy malują. Może ja też powinnam? Zaraz zobaczę. Jesteśmy teraz w najnowszym sklepie z zabawkami. Mówię wam, te zabawki są ogromne. Sklep jest malutki, ale zabawki są nieziemskie. Aż chyba chcę jakąś kupić. Zobaczcie, jakie cudowne.
Sklep jest naprawdę fantastyczny. Jak szukacie prezentu dla jakiegoś dziecka na urodziny, imieniny, na Dzień Dziecka na przykład, albo na Boże Narodzenie, to naprawdę to jest świetny sklep, w którym znajdziecie mnóstwo pluszaków. I na pewno będzie ten, co wasze dziecko marzy. A teraz kilka słów z prowadzącą tego sklepu. No co ja mam powiedzieć? Ten sklep jest malutki, a jest w nim mnóstwo zabawek. Naprawdę, naprawdę, ale to naprawdę, tutaj jest mnóstwo tych zabawek. Myślicie, że to tylko te cztery, ale tam dalej, jakbyście przeszli tam, to jest tam ich więcej. Na zapleczu też ich mam mnóstwo. Czyli każdy znajdzie to, co jemu pasuje, tak? Tak. Czemu pani akurat lubi przychodzić do tego sklepu? Ach, do tego sklepu lubię przychodzić, bo niedługo są urodziny mojej kuzynki, która bardzo chce mieć Squishmallowsa w domu. I właśnie problem jest w tym, że nie wiem, którego wybrać. A ja mam pytanie, którego wybrać, to mówię, najlepiej mieć wszystkie. Ach, wszystkie to się do domu nie zmieszczą.